Salony jubilerskie Sezam posiadają oryginalną biżuterię autorską znanych mistrzów jubilerskich.
Ricamo to wyjątkowa włoska złota kolekcja charakteryzująca się ażurowym wzornictwem. Jest ona bardzo subtelna, delikatna i jednocześnie bardzo kobieca. Encre to biżuteria, która powstaje z połączenia tytanu i srebra. Wyróżnia ją nie tylko intensywna kolorystyka, ale i również nadzwyczajna trwałość. Dzięki temu, pomimo upływu czasu, nic nie straci ona na swoim wyglądzie. Kolekcja Crochet to biżuteria wysokiej jakości, wykonana z materiałów antyalergicznych. Fakturą przypomina siatkę bądź delikatną tkaninę. To nietypowe połączenie srebra i stali, modne o każdej porze roku.